Dzisiaj u nas na kolację będzie rybka. Rybka, rybka zwana Wandą, tak? <laughs>
Gochujang. To ty ją używasz.
No. No. Patrz, do września miała gwarancję.
To jeszcze dobra jest.
<laughs> Do końca września.
Przecież to się nie zepsuje, to jest ostre.
No teraz jest październik.
No.
No.
To... Dzień dobry wieczór nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
No.
Dobra, pakujemy grzybki.
Dzisiaj już jakoś mogę chodzić, nie? Wczoraj nic nie nagrałem, bo przewiało mnie na tych grzybach, że ja nie mogłem z łóżka się podnieść w ogóle. No tak mi po plecach poszło, że dzisiaj już jest lepiej.
Grzyby będą oczywiście e, trzeba zgrzać. Zgrzewamy tu. Ja, ta, ja daję tu grzyby, dlatego że ten, że ja je później po prostu do słoika przełożę, co nie?
Fruzio? No.
A mam tyle w słoiku, że po prostu mi się nie mieści. I będą na razie po prostu w tym, a później jak ze słoika się zużyje, bo mam jeszcze trochę z tamtego roku, no to się później te przesypie.
Mhm.
Dlatego nie daję w malutkich tych, bo e, pytaliście się, jak e, grzyby suszyć. Ja grzyby suszę tak, no o, pokaż tutaj. Przede wszystkim no to trzeba je pokroić malutkie te. I ja, dwie pani się pytały, które się tam, że kupiłyście.
Y. Maria i Elżbieta.
Tak. I teraz tak, jeżeli, czekaj już. Jeżeli grzyby są bardzo y, y, wilgotne, co nie, bo no po, popadało czy cokolwiek, zgrzało się, zgrzało, to y, nastawia, najlepiej nastawić na, na, na taką, na czterdzieści stopni, co nie?
Aha, no.
Na małą temperaturę, bo są grzyby mokre i nie damy na siedemdziesiąt, bo one się nam zaczną gotować, a nie suszyć. Ale jeżeli grzyby już są prawie, y, są suche, co nie, to wtedy ja dosuszam na najwyższej temperaturze, na siedemdziesiąt stopni.
Mhm.
W ten sposób, no ale ona już tu przyszła i już nie da pogadać.
No i pogadać przyszła z nami.
Dobra, także, także po prostu w ten sposób ja suszę y, grzyby. Pierw na najmniejszej temperaturze, a z biegiem czasu po prostu zwiększam do siedemdziesięciu stopni. Gdybyście mieli tą niewiadów, no to wiadomo, pierw suszymy na jedynce, a później włączamy, jak już będą już takie te suchawe, no to włączamy na dwójkę i dosuszamy.
Mhm.
I wtedy moim zdaniem jest najlepiej. Nie wiem, czy to wystarczy, wystarczy, bo to, to tak na oko trzeba uciąć. No. Dlatego ja grzybki robię tutaj w zgrzewarce. To jest taka folia gruba, że mi się nigdy nie zdarzyło, żeby mi tutaj weszły e, te, jak one się nazywają.
Mhm.
Czekaj, muszę troszkę je a, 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 ob tego nad, nad zlewem. Wiesz? O.
Żeby ten, ten cały piasek, jakieś tam jeszcze różne pyłki, żeby od... O. I dopiero teraz przekładamy. I ja tak zawsze robię. Mamy grzybów. Dzisiaj będą takie mieszane. Dzisiaj zmieszamy trochę prawdziwków z podgrzybkami, maślakami. Także tu będą takie grzybki mieszane robimy.
Mhm.
W ten sposób. O.
Iwona pyta, czy będziesz marynowała grzybki.
Nie, bo jeszcze mam z tamtego roku.
Jeszcze mamy w słoikach, chyba że nie wiem.
Chyba że no...
Może jakby były opieńki.
Opieńki tak, opieńki bardzo lubię. Robiłam w tamtym roku. Nie wiem, czy... Czekaj, zaraz chyba mam jeszcze tu jeden słoiczek. Zaraz pokażę. Czekajcie. O, i jest. I to jeszcze taki duży. I jeszcze mam chyba dwa albo trzy e, w piwnicy. O, to są opieńki, które robiłam w, tam, w tamtym roku. Pyszne, bo ja nie lubię, jak jest tego, tego śluzu tak dużo.
Mhm.
Po prostu nie lubię. E, z cebulką, z papryczką. To jest chyba papryczka gochugaru dodana, tak mi się zdaje.
A ty kręciłaś film z opieńkami, czy nie?
A chyba nie. Chyba nie.
Chyba nie, nie?
Chyba są... Ale to jest mniej więcej tak samo się robi jak, jak te. Zobaczę, jak będą opie...
Z ząbkami cię chciała.
Jak będą opieńki, bo to nie każdy zbiera opieńki, co nie?
Ty, Fruzia? No. No bo ludzie się boją, bo się nie znają.
Dobra. Te też muszę wy... Zawsze tak o. Robicie sobie, żeby ten cały... Bo jeszcze może gdziekolwiek piasek być, czy coś. O.
No, pełno farfocli.
Tak, to ja zawsze tak robię. I idą tutaj. Tu były, tu były maślaki, patrzcie, były takie wielkie kawałki, a jakie się porobiły?
No bo maślak to sama woda, no.
Tak, no i dlatego właśnie ma, maślaków prawie się nikt nie suszy, bo, bo z nich prawie nic nie zostaje.
Ale my jak zupy robimy, my robimy, no.
No tak, Becią robimy.
Becią, to my lubimy mieszane grzyby w zupie, nie?
Tak.
Żeby smak był różny.
Zresztą ja w ogóle w, w, lubię mieszane grzyby, to wtedy mi chyba najlepiej smakuje. Ciekawe jak wam, czy wy tylko prawdziwki? O, następne prawdziweczki. Tyle zostało.
Piękne.
Trzeba też je wziąć i
A tu pod grzybeczki.
tak i będzie. O. Łaj. Odpadają.
Pokaż tutaj do światła troszkę. Patrz, jakie piękne, prawdziwki.
No. Piękne są.
No.
A, i Grażynka pisała, że musiała płacić za woreczek, co nie? Foliowy.
Powiem wam, że u nas w Kauflandzie, jak kupujecie na stoisku, tam gdzie są e, sery, gdzie e, mięso, gdzie pani za ladą jest i jak poprosicie właśnie o coś, co pani używa takich kubków plastikowych, to za ten kubek też jest teraz doliczana, e, doliczane pieniądze.
Ale u nas też. Mhm.
Nie wiem, dlaczego tak robią, ale mi się zdaje, że, że, to, o, że to już chyba wcześniej było zapowiadane, że, że będzie doliczane. Ale, ale nie wiem, bo na przykład tam, gdzie jest na y, owocach, no to tam też są woreczki, ale nie zauważyłam, żeby oni doliczali.
Mhm.
A może doliczają, tylko ja nie zwróciłam uwagi? Nie wiem, jeszcze, jeszcze te zaraz dołożę.
Mhm.
O, i mamy, i mamy grzybki.
No. Anna pisze, że nie mamy kurczaka, a mieliśmy kupić, nie?
Kupiliśmy przecież na holu zakupowym, pokazałam.
No. Jest kurczak.
Jest kurczak, tak? Jest kurczak i będzie potrawa z kurczaka.
Będzie coś z kurczaka. Tylko że to będzie u ciebie, nie?
Tak.
Na tym drugim kanale.
Tak.
Będzie kura.
Na kanale Becia gotuje. Nie kura, kurczak.
No to mówię kura. A skąd wiesz, że to nie była kura, tylko kogut?
Skóry. Tak. Znaczy nie, to nie, skóry to się z takiej starej kury to się robi rosół. A jakbym ci ugot...
Ale skąd wiesz, czy to był kurczak, kogut czy kura?
A skąd ja mogę wiedzieć?
<laughs> No.
Trzeba by mu pod ogon zajrzeć chyba.
No.
O. I to zaraz trzeba będzie wszystko wytrzepać.
Aha, też piszecie często, że pełno tych borowików amerykańskich, nie?
U nas nie.
U nas jest jeden.
Tak, u nas jest jeden i żeśmy więcej nie znaleźli.
U nas był tylko jeden. No i jak widzieliśmy ludzi, to też nie mieli. Może do nas dojdą.
O, i zgrzewamy.
I zgrzewamy.
Tak. Tak. Czekaj, czekaj, bo mi chyba wypadło. Patrz, cały czas zapominam, że tu jest do cięcia.
No.
Cały czas zapominam i nożyczki szukam. To nie jest ten. Ja mam tą suszarkę już w Media Expert kupiłam.
Zgrzewarkę.
Zgrzewarkę. Tak. I teraz tak. Tu jest wszystko, dobra. Zrobimy tak. O. Sama sobie odessam powietrze, ile potrzebuję.
I zgrzewamy. I już.
Nie po zawodach, nie?
Tak, i, mo i mogę sobie wsadzić do, do, do półki, a w słoiku po prostu, no nie mam już więcej miejsca w tych dużych słoikach, żeby y, trzymać grzyby.
Mhm. I Olga poleciła nam pastę Gochujang.
Dobra.
Będziemy musieli zobaczyć.
A ja czekaj, czekaj, poczekaj, bo ja coś tutaj w lodówce mam.
A ty tam w ogóle masz tych koreańskich różnych wynalazków.
Tak. Mam taką i taką.
Bo ty sobie dodajesz
Ja to, ja czasami sobie robię z rosołu. Zwykły rosół nasz. I dodaję sobie po prostu...
Gochujang. To ty ją używasz.
No. No. Patrz, do września miała gwarancję.
To jeszcze dobra jest.
<laughs> Do końca września.
Przecież to się nie zepsuje, to jest ostre.
No teraz jest październik.
No.
No.
To musisz ją teraz zjeść łyżką.
Ja sobie dodaję właśnie to i taką pastę. To jest do, do miso zup. No ale mówię, no ja sobie dodaję trochę i do zwykłego rosołu. Daję taką pastę, taką, taką, coś tam sobie zawsze daję. Daję sobie sezam i dodaję sobie albo te grzybki mung, te, te, te takie, te, albo te grzybki daję. I ja sobie robię taką zupę, ja po prostu lubię.
Mhm.
I ty, ty tak nie za bardzo, ja lubię i sobie po prostu robię taką po, po swojemu chińską zupę. Tylko że ja to trzymam w lodówce, więc zobaczę jeszcze jak ten to trzeba. A jeszcze mam jakąś pastę, patrz. O tej, tak, o tej to w ogóle zapomniałam.
Jeszcze jedną?
Następna.
<laughs> To ty używasz tej pasty. Tylko nazwy nie, ko nie kojarzyłaś.
Mm. Tak. No. Dobra. I zaraz się widzimy przy rybkach, kochani.
No, chodź. Powiedz, niech się Majcia przywita.
Fruzia? Fruzia. Co, Fruziunia?
Witać się?
Witasz się z widzami?
No ładnie.
Ty ładnie się przywitaj.
No?
Ładnie się przywitaj.
Ładnie się przywita.
Ładnie.
No.
No. Dobra. Dzisiaj u nas na kolację będzie rybka. Rybka. Rybka zwana Wandą, tak? <laughs>
Rybka, ty...
Oczywiście z etykietką. U nas jest rybka.
Mhm. A na mięsko tam też chętna jest na dole.
Tak. piętnaście złotych dałam za dwie i tutaj jest siedemdziesiąt deko, więc mi się zdaje, że,
Mhm.
że dobra cena.
Dużo nie jest przeceniony. cztery złote.
No ale to zawsze coś.
No.
Dobra, to takich różnych ja mam do, do ryb, do tego, tam wszystko jedno.
Są teraz, damy jeszcze troszkę soli i troszkę pieprzu.
Ale pachnie ta przyprawa.
No, bo to jest z jakąś nutą cytr cytrynową.
Chłopczyk! Chłopczyk!
Chłopczyk!
Chłopczyk!
Tak.
Nie, chłopczyk się szykuje.
Do czego?
Gdzieś tam po las.
Będzie oczywiście w tym. W folijce. Zawsze. Tak mi najbardziej smakuje pstrąg. W folii.
Na papierze.
Tak, w takim papierze, no. A może być też w tym takim worku do pieczenia.
Mhm.
W Kauflandzie były bardzo ładne.
No, pani upieczy, to dostaniesz Majunia troszkę mięska.
Tak.
Jak zawsze zresztą.
Przecież ona to jest taka rybiara, że... że szok. O. Jedni skrobią pstrągi, inni nie skrobią. Ja skrobię zawsze.
No. No nie wiem, jak wy ryby jecie, też skrobiecie pstrąga, czy nie?
Tak.
Co nie?
No ja nie, no ja, ja skrobię. Tym bardziej, że nie, nie, nie trudno się skrobie.
Najgorzej to okoń, nie?
O, o, ale mam taki specjalny przyrząd do skrobania ryb i tym się najlepiej sk- sk- skrobie ryby właśnie takie te inne, bo ten to raz, raz i...
Kiedyś w wędkarskim kupiliśmy, nie?
Tak.
W sklepie wędkarskim.
Czekaj, chyba tak. No tak to. Piękne. I będziemy dzisiaj mieli na kolację. Temu ktoś ogon uciął.
<laughs> Może się nie mieścił, czy co? No.
Chyba może w paczce się nie mieścił. U nas w Kauflandzie też, to, bo to jest z Kauflandu. W Kauflandzie też przeceniają e, ryby.
Tam dużo rzeczy.
I, I jedna pani też pisała, e, jedna z was, że e, u niej w Lidlu nic nie przeceniają.
Dziwne, nie?
No nie wiem, czy oni sami sobie biorą, czy, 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 czy co. U nas jest przeceny. Fakt faktem, że no, trzeba trafić, tak, na przecenę. To nie jest tak, że, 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 że przecena jest cały czas, trzeba trafić.
Ohoho.
Ale są przeceny. Zaraz to się umyję, zlew. Tylko czekaj, muszę wziąć papier, żeby...
No, w Kauflandzie pieczywo wieczorami przeceniają, nie? I to całe pieczywo.
E, tak. Tak, i, i, i tak nawet, nawet dość dużo przeceniają, bo przykładowo jak coś, bułki kosztują przykładowo trzy złote, to po przecenie kosztują yy, złoty dwadzieścia.
No.
Albo po dwa złote chleb, który kosztował pięć pięćdziesiąt.
Mhm.
Już jakiś pogłos był. <laughs> Przez chwilę, no.
No. To ale to słychać.
Halo? Blacha.
Blacha, no. Tak właśnie mówię, coś jakoś...
<laughs> Jakiś pogłos, nie? Ktoś nas obserwuje przez wywiecznik.
Ta, obcy chyba. O. I to jest najszybsze, co, co robię. Zależy, czy włożycie do piekarnika nagrzanego, czy dopiero będziecie grzać piekarnik.
Mhm.
Ja tak mniej więcej pół godziny na oko. I, i pyszna rybka.
A Bartoś nieraz tak potrafi, pójdzie sobie gdzieś i się wydziera, nie?
<laughs>
Gdzieś tam pójdzie sobie i...
Najfajniej jak on sobie gdzieś pójdzie o trzeciej w nocy i się wydziera.
No, albo do szafy wejdzie, albo do łazienki.
Tak, do łazienki wchodzi i się wydziera. Bo się zgubił w łazience.
No.
I do tego oczywiście masełko musi być.
Masełko.
Taki fajny sosik się później zrobi, co nie? Z tego.
Mhm.
Pyszny.
Wiesz, ja tam ryby to...
Dobra.
Jeszcze tą, tą rybę zjem. I znowu zapomniałem, że ona się nazywa ta flądra.
Czekaj, zaraz coś przyniosę.
Gładzice. O, zgadłem. <laughs> Takie rybki. Becia po coś poszła, ale po co? Nie wiem.
Dobra. Pozamykacz!
Aha.
Becia poszła po zamykacz. To jest najfajniejszy zamykacz. Wypróbowany. O, patrzcie jaki zamykacz.
No.
No. I nic nie wypłynie. O. Później wystarczy tylko rozedrzeć ten, tu żeby mi nie wypłynęło. I do piekarnika.
O. Fruziek.
Fruziek poszedł jeść.
Co?
On to z tym jedzeniem ma.
No, musi mieć podwyższone miseczkę, bo nie zje.
Nie zje inaczej.
Ma coś z przełykiem nie taki.
Ale no on od, od małego miał coś.
Od małego tak miał, no.
Tak. I proszę bardzo. I wkładamy na
Tak? Bartuś?
środkową blaszkę. Tak. Tak, nastawiam termoobieg sto osiemdziesiąt stopni i
I pieczemy.
I pieczemy. O, ale gorąco. A jak ładnie pachnie. <laughs> I mamy rybkę gotowa. O. Tak. No. I patrzcie. I rybka gotowa. Sakiewkę tylko teraz trzeba tutaj delikatnie otworzyć, żeby się nie poparzyć. A. Patrzcie. Mięciusieńka. Z takim tym sosikiem.
Sosikiem.
Czekaj, troszkę się przykleiła. Ale o, dobra. O, pomalutku. I będziemy zajadać do tego kapustka kiszona będzie. Taka zwykła kiszona kapusta. Także my będziemy się już z wami żegnać, kochani.
Żegnać. Także żegnamy się z wami.
Tak, tak. Może kogoś, za, może kogoś zainspirowaliśmy e, do rybki.
Miłej niedzieli. No.
<laughs> Miałam powiedzieć nie.
Także do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pamiętajcie o subach, serduszkach i łapka w górę.
No.
Innych opcji nie ma.
<laughs>